Witamy wszystkich, Edek i dzisiaj przyjechaliśmy na Treasure Island, czyli Wyspę Skarbów.
Wojtek.
Pokażemy Wam, no oczywiście jak zawsze, z drona, w samochodziku, latamy trochę, bardzo fajna plaża. Idziemy?
Jedziemy.
Lecimy.
Lecimy.
Raz, składamy sprzęt. No i jak zwykle przygotowania. Odpaliłeś już go?
Tak.
Wojtek się przygotowuje. Troszeczkę, ale tu na, nie ma co pokazywać za bardzo. Jesteśmy na Paradise, ulica. Paradise Treasure Island. Tam jest most zwodzony, którym się dojeżdża na Treasure Island, na wyspę. No ale to zaraz wam pokażemy wszystko z drona, z góry. Jak się Wojtek naszykuje. Już gotowy. No idziemy zobaczyć, co tam kręci.
Musimy chyba iPada podłączyć do tego zamiast telefonu. To będzie widać, gdzie latasz.
Więcej.
No dobra. Idziemy na drona. No jeszcze Wojtuś zakłada wzmocnienie anten, bo będziemy daleko latać. Działają?
Jesteśmy w centrum Treasure Island. Zmieniliśmy miejsce. Wojtek leci, a ja trochę tutaj przejdę.
You guys
See the sign?
Wylądował?
Tak.
Jedziemy dalej. Jedziemy na plażę jeszcze.
Lecimy. Jesteśmy koło knajpki, takiej na plaży. O, pań, paniom się podoba dronik, jak latamy. Wojtek lata, ja wyjdę trochę na plażę, wam pokażę. To jest chyba jedyna knajpa, gdzie piwo podają na plaży w Sankt Petersburgu. O, Wojtek tam poleciał górą. No i tak to wygląda. Oczywiście z góry będzie ładniej.
Jesteśmy na Treasure Island, na końcu wyspy. Zaraz pokażemy wam to z góry. Tu jest fajne miejsce na rybki. Tu byliśmy z Robcikiem na rybach. Zaraz wam pokażę. Bo dzisiaj jest bardzo dużo wody. Piękna woda, czyściutka. Wojtek lata.
O, ale żeś szybko zszedł.
No dobra.
No dobra. Woj- Wojtuś wylądował.
Lecimy dalej.
Jedziemy dalej. To wszystko na dzisiaj?
Lecimy dalej.
Jedziemy dalej? Dobra, jedziemy dalej. Jeszcze coś może ponakręcamy, ale to chyba już będzie w następnym odcinku. W tym odcinku na raska. Bye bye.
Powodzenia.
U S A.